Aby obliczyć wartość tego wyrażenia, będę starał się najpierw uprościć jakoś to wyrażenie bez podstawiania konkretnych wartości liczbowych. No pierwsze, co przychodzi do głowy, to zamiana dzielenia tych dwóch ułamków na mnożenie. Co nam to daje? No, w licznik będziemy musieli sobie wymnożyć, czyli tutaj tak jakbyśmy mieli nawias i tu też tak jakbyśmy mieli nawias, mianownik cały i licznik cały. No i od razu też zauważmy, że kłaniają się przy wymnażaniu mianowników wzory skróconego mnożenia, czyli będziemy mieć tak, a, b razy, czyli ten licznik razy ten licznik to będzie a odjąć b w nawiasie, dzielone przez wzory skróconego mnożenia, wzór oczywiście a kwadrat minus b kwadrat jest równy w nawiasie a plus b razy a minus b. Więc widzimy, że tutaj wejdzie coś takiego, ponieważ te dwa mianowniki, gdy wymnożymy, dostaniemy ten wzór skróconego mnożenia, czyli dostaniemy, no ja sobie to zapiszę, pierwiastek z a do kwadratu odjąć pierwiastek z b do kwadratu. No oczywiście te pierwiastki z potęgami nam się skrócą i jeszcze raz będziemy mieć w liczniku AB, A odjąć B przez A odjąć B. Pamiętajmy, że to jest cały nasz mianownik i to jest licznik. Teraz to możemy sobie skrócić z tym i dostaniemy ostatecznie, że to jest równe AB. No w takiej najprostszej postaci, no to już podstawimy sobie te wyrażenia, więc ja sobie tu jeszcze raz zapiszę. A, B równa się. Pamiętajmy, żeby podstawić za A i za B konkretnie całe wyrażenie, które ono prezentuje, czyli najlepiej pisać to w nawiasie. Dostaniemy pierwiastek z 5 odjąć 2 razy pierwiastek z 5 plus 2. No i znów kłania się tutaj wzór skróconego mnożenia, więc pierwiastek z 5 do kwadratu to jest, może od razu sobie to napiszę 5, odjąć 2 do kwadratu to jest 4, więc to się równa 1. I to jest odpowiedź do naszego zadania. Wartość tego wyrażenia jest równa 1.